Najważniejszym parametrem monitora do gier jest bez wątpienia szybkość czasu reakcji matrycy. Na górze widzicie test smużenia, czyli tak zwanego ghostingu, wykonany na średniej klasy matrycy VA. Z kolei na dole ten sam test, wykonany tą samą kamerą, ale już na panelu QD OLED z odświeżaniem 500 Hz, a bardziej konkretnie na MSI MAG 272QP QD OLED X50. Różnica jest moim zdaniem powalająca i taką właśnie różnicę robi topowa matryca ponad tradycyjny panel LED. Zanim jednak odpaliłem tę 27-calową bestię w jej natywnej rozdzielczości 2560 na 1440 pikseli, byłem sceptyczny. 500 Hz? A na co to komu?
A komu to potrzebne?
A jednak wystarczyło 10 sekund, żeby zrozumieć, że jednak ta ilość robi różnicę. Ciężko jednak to pokazać na filmie, bo o ile przeskok z 60 Hz na 144 daje niepodważalny i od razu odczuwalny efekt płynności, to już przejście ze 144 na 240 czy nawet 360 jest trochę trudniejsze do zauważenia. I myślałem, że tak samo będzie właśnie z przejściem z 280 na 500. Ale jednak różnica jest bardzo duża. Jeśli więc szukacie absolutnie topowego monitora, który posiada najnowsze technologie wyświetlania włącznie z kropkami kwantowymi, perfekcyjną czernią, nieskończonym kontrastem, szeroką paletą barw i precyzyjnym odwzorowaniem kolorów oraz, no właśnie, przede wszystkim obrazem niezmąconym ghostingiem, no to mówiąc wprost, szukacie MSI MAG 272QP QD OLED X50. Co ważne, monitor posiada 3-letnią gwarancję na wypalenie matrycy, a o żywotność panelu dba szereg zaawansowanych technologii, w tym OLED Care 2.0, ale także przemyślana konstrukcja z efektywnym systemem chłodzenia. Pamiętajcie jednak, że nawet najlepszy monitor z najwyższym możliwym odświeżaniem na nic się nie przyda bez odpowiedniego komputera, który będzie w stanie go oczywiście napędzić. Zatem, jeśli szukacie idealnego upgrade'u waszego stanowiska na 2026 rok, to zerknijcie również na MSI MPG Infinite Z3 X3D, czyli wyjątkowego desktopa klasy gamingowej premium z serii MPG. Lub mówiąc prościej i dobitniej, na komputer dla graczy, którzy poszukują naprawdę topowej wydajności z segmentu high-endowego, dla których granie w stabilnych 500 FPS-ach właśnie w tytuły takie jak CS2, Valorant, LoL jest nie tyle opcją, co absolutnym priorytetem. Link do pełnego materiału z omówieniem obu sprzętów odnajdziecie oczywiście w przypiętym komentarzu, a jeżeli materiał widzicie na YouTubie, to kliknijcie tutaj w tytuł odcinka i przeniesie Was automatycznie do wspomnianego pełnego filmu.